Siemaneczko, jak już tu jesteś, zostaw coś po sobie. Witam Cię serdecznie w naszym Wiedźminie. Dzisiaj bierzemy sobie barciowe widziadło na nasze zlecenie. Zobaczymy sobie, ogólnie mam tutaj odwar z wiwerny. Przypomnę sobie, co ten odwar z wiwerny robi. Każde udane trafienie zwiększa siłę ataku do czasu zakończenia walki lub otrzymania obrażeń od innych obrażeń od zatrucia eliksirami. Zwalnia czas. Dobrze. Tutaj blokuję magię. Sobie inną petardę tylko wezmę pod Igni. Dokładnie. To jest spoko. Myślę, że nic więcej tu nie będę robił. Może ewentualnie... O, taka pierdołka, że sobie zjemy coś, żeby rosło już H P. Odwiedzę tutaj naszego ziomeczka. Naszego tutaj... Czy ja dobrze idę? Chyba nie. Dobra, na pewno nie. Chociaż ty? A. Nie, na pewno nie idę dobrze. To już mogę powiedzieć.
Tak wieczorkiem hyc do zamtuza.
Po prostu on jest u góry. Dobra, okej. Dobra, dobra, dobra. Ale nieważne, już pominiemy go. Chciałem zobaczyć, czy nie ma może jakichś receptur lepszych, albo chociażby przepisów.
Jakżeś odkrył, że ten miejski koroner?
Dobrze, kochani. Te barciowe widziadło, jak się nie mylę, to nie jest jakiś e, ciężki quest. Mam na myśli, że to nie jest od e, większego levelu niż mam. Zadanko. Trzeba jeść białą farbę. Dobra, tu powinna być zaraz jakaś podróż. Tutaj.
Bohaterze ty mój!
trzy, cztery. Już widzę. Pyk. Dobra. Fajnie, że mamy obok to. Dobrze, kochani. Tędy nie przejdę. Tędy nie przeskoczę. Ale tędy przejdę. Porozmawiamy najpierw z panem.
Witaj w miodosytnim, Holofernes Meyersdorf. Do usług. A oto moi synowie, Bernie, Franklin i Hugo.
Hmm, Rico Meyersdorf to jakaś rodzina?
E, tak, to mój najmłodszy syn. Niestety zostawił rodzinny interes i poszedł szukać szczęścia do wielkiego miasta. E, czemu pytasz, znacie się?
A, no cóż, tak, mieliśmy styczność. Ale ja nie o tym. Przychodzę w sprawie ogłoszenia, które wywiesiłeś.
To barciowe widziadło pustoszy moją pasiekę.
Jeśli chodzi o zapłatę...
Najpierw cena. Wiadomo, schylać się po nic nie warto.
A, niech ci będzie. Jeśli nie pozbędziesz się widziadła, to i tak zbankrutujemy. Potraktuję to jak inwestycję.
Czyli umowa stoi?
Stoi.
Zdajesz sobie sprawę, że coś takiego jak barciowe widziadło nie istnieje? To musiał być jakiś potwór, może upiór. Ktoś z twoich pracowników coś widział?
Ja widziałem. Właśnie czyściłem ul, kiedy usłyszałem krzyk jednego z naszych parobków. Darł się tak, jakby go pokąsała cała chmara pszczół. Pobiegłem do niego, ale już nie żył.
Miał ślady po urządleniach?
Raczej po odmrożeniach. Sine wargi, szron na włosach, a wokół leżało pełno martwych pszczół.
Odmrożenia.
Któryś z was może mi pokazać miejsce, w którym pojawiło się widziadło?
Ja pójdę. Chodź za mną. Tędy za mną.
Skąd pomysł, że to barciowe widziadło?
A to feller westkusel.
To taki pszczelarski przesąd. Jak się darami pszczół źle rozporządza, to przychodzi widziadło. Niszczy ule i zabija pszczoły, żeby nikt nie wykorzystywał tych szlachetnych zwierząt do niecnych czynów.
Napuściliście pszczoły na konkurencję?
Nie! Ojciec podpisał niedawno kontrakt z Redańczykami.
Znaczy, że widziadło jest z Nilfgaardu.
Śmiesznie biegną. Ogólnie przypominam sobie, o co w tym questie chodzi. Kto będzie przeciwnikiem.
To tutaj.
Dobra.
Tu widziadło zabiło parobka.
Cała oszroniona. Chłód musiał zabić pszczoły. Krew zczerniała i zaschnięta, czyli sprzed kilku dni. Tu musiał zginąć parobek.
Po tej krwi będziemy pewnie iść po śladach.
To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę, te ślady. Jest ciężkie.
Przez wodziszkę.
Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg, może ślady ciągną się dalej.
Śladów nie ma. Będę szedł po prostu wokół brzegu i zaraz znajdę jakieś tropy. Jakiś wróg tam jest. Ale śladów jak nie było, tak nie ma. Hmm. Poważnie, nie ma tych śladów tu? Wydaje mi się, że tutaj powinno coś już być, nie? Chociaż... Tutaj była ta wysepka. Jeszcze tutaj podpłynę. O, mam.
Jest sadzawka, muszą być i utopce, ale to raczej nie one zniszczyły ule.
Dobra, on tutaj w lewo odbija. I jest jakaś jaskinia.
Tędy się nie przecisnę. Może jest inne wejście.
Otwórz piwnicę. Dużo spirytusu to się przyda nam do, do naszych eliksirów, co jest dobrą opcją. Dobra, tyle nam starczy, myślę. Nie będziemy przecież doprowadzać naszych krasnoludów do bankructwa. Przejdę tędy? Chyba nie. A szkoda. Dobra, tu jest piwnica. No ja wiem, co tu jest.
Zamknięte.
Mam klucz. Proszę. Ojciec zaczął budować ten dom dla Berniego, ale zabrakło nam pieniędzy. Odtąd budowa stoi.
Jest świetną kryjówką dla tego, co zniszczyło waszą pasiekę. Wchodzę, a ty lepiej wracaj do domu i zarygluj drzwi. Nie wiadomo, co stąd wypuszczę.
Widać szron pod nogami. Tak jak widzicie. Dobra, wpadamy tu. Schowam tylko miecz. Dobra, cofnę się, bo nie mogę tego otworzyć ewidentnie. Patrz, barciowe widziadło.
Barciowe widziadło, jasne. Raczej ogar dzikiego gonu.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Ciekawe, co tu robi ogar, nie? Tyle. Tak jak opowiadałem, no to już nie był przeciwnik na nasz poziom. Ale zlecenie za złoto zawsze w cenie. Więc sprawa jest prosta. Lecimy po nagrodę i zabieramy się za coś innego. Przede wszystkim już zbliżamy się do końca naszych tutaj zadań w okolicy, ale tylko tak przezornie, no bo musimy po prostu odkryć inne tereny.
Przegoniłeś widziadło?
Wasze barciowe widziadło było ogarem dzikiego gonu.
Na wieczny ogień. To dziki gon ma w orszaku nawet ogary?
Ze dwa tygodnie temu zbudziłem się w nocy i widziałem, jak orszak gonu mknął po niebie.
Ogar musiał się wtedy odłączyć. Nie mógł wrócić, więc zaszył się na opuszczonej budowie. To nie zrekompensuje wam strat, ale przynajmniej ogar nie zniszczy więcej uli.
Dzięki, dzięki, Wiedźminie. Jednak co specjalista, to specjalista.
Elegancko.
Dość na dziś, chłopcy. Wracamy do domu. Jutro czeka nas ciężki dzień. Trzeba odbudować ule, które zniszczył ogar.
Ciągle tylko robota i robota.
Wrócimy sobie tu. Wiem, gdzie to jest i wiem, że to jest trochę daleko. Ale to nic.
Tak naprawdę to jest wykonany już quest, tylko wystarczy odebrać nagrodę. Płotka, nie poddawaj się.
Teraz wolniej.
Dobrze. sześćset metrów.
Uff, co to za smród?
Co to za bandyci tutaj schowani są? Las pełen wilków i bandytów. Dobrze, jeszcze troszkę. Już widać te budowy tam.
Hmm, wracać czy nie?
Trzy. Muszę to objechać całe. Mydlaki. Ja sobie tu siądę, z chęcią ich załatwię. Sporo ich tu jest. Mi się to podoba. No wszystkie? Nie. Teraz. Sporo naprawdę ich tu. Hop. Fajnie, że słychać już odgłosy z tego obozu. Tutaj już jest wjazd.
Tablica.
Słyszałeś o brygadzie Richet? Tacy jak ty tam służyli, nie ludzie.
Ktoś ty? Za czym węszysz?
Za robotą.
Zaraz, zaraz. Dwa miecze, oczy jak szparki. Nie mówcie, żeście wiedźmi.
Geralt z Rivii.
A ja Tawar Egebracht i jestem tu kwatermistrzem.
Nie zaginął wam jakiś oddział niedawno?
Zaginął. Co, znalazłeś moje ogłoszenie?
Nie. Ciała. Zabiła ich samica wywerny, bo weszli na jej terytorium łowieckie.
Wywerna? Bledy pest.
Odkryłem też coś jeszcze. Nie wysłałeś tych żołnierzy na zwykły zwiat. To był oddział katów, który prowadził redańskich jeńców na egzekucję.
Taka jest wojna. Ci, co ją przegrają, giną.
Dobra, płać.
Płać, Nilfgaardczyku. Nie mam ochoty na filozoficzne dysputy.
Ani ja. Zasłużyłeś na te pieniądze. Masz i zostaw mnie.
Witajcie, panowie.
Cześć i chwała.
To jest jaki miły, nie? Kit, że przed chwilą jakoś tak nie, nie specjalnie to wyglądało, że byli do siebie mili.
Pokaż mi.
<laughs> Ale dobra. Nieważne, nie ma nic ciekawego chłop.
Bywaj.
Pewnie jakąś kartę tam wygwinta by miał.
Barbarzyńcy.
Ale to jest nieważne. Dobrze, kochani. Jakieś zleconko wpadło? Nie. Więc idziemy na pijaka z Oxenfurtu i jak widzicie pięć leveli wyżej quest. Więc możemy się przygotować na fajne zadanko. Więc kochani, na ten moment serdecznie dziękuję, że jesteście. Zostawcie coś po sobie. No i co? W następnym questie robimy zadanie o pięć leveli wyższe od naszego poziomu. Stay tuned z kanałem.